Witamy serdecznie.
Witamy widzów.
Mission Impossible, czyli misja niemożliwa N+1. Spróbujemy z Arturem dzisiaj trochę porozmawiać o naszej historii, o bardzo ważnych faktach oraz o poczuciu i poczuciu właśnie bycia kim. Bo mówimy o Słowianach, o historii, o misji, o wyjątkowości, o wielu, wielu rzeczach, które właściwie można sprowadzić do jednego słowa: foliarze, płaskoziemcy i wariaci. Bo będziemy się starali wytłumaczyć albo powiedzieć o wyższości czy niższości. Jak to w ogóle z tymi Słowianami było?
Wiesz, oficjalna historia próbuje nas przedstawić jako zacofany lud zupełnie nieznaczący, który mniej więcej w VI wieku wyszedł z bagien Podola i dziwnym trafem zawojował pół Europy od Renu po Kaukaz i Ural. Natomiast to mi się troszeczkę nie klei, bo gdyby tak miało być, to wychodzi na to, że słowiańskie kobiety rodziły przynajmniej po czworo dzieci co 3 miesiące, żeby zaludnić taki kawał Europy. Tak więc jest to historia wyssana z palca, można tak powiedzieć. Ktoś może się z tym nie zgadzać, ja twierdzę inaczej, jest to moje zdanie. Ale poparte też badaniami genetycznymi nad haplogrupą słowiańską zwaną R1A1, które ślady znajdowane są na terenach Polski i na terenach zajmowanych przez ludy słowiańskie generalnie od minimum 7000 lat. Czyli przynajmniej 4000 lat przed naszą erą. Gdybyśmy żyli tylko na bagnach Podola, no cóż, no trudno by było znaleźć takie szczątki i po prostu określić, że należą one do grupy plemion słowiańskich. Tak więc
Powiedz mi jedną rzecz, <clears throat> właściwie, bo najbardziej nas interesuje ten okres, załóżmy drugi wiek przed naszą erą do X wieku naszej ery. Tak jak to historia gdzieś tam opisuje o tych dziwnej ciemnoci, która tutaj panowała. Jeśli chodzi o warunki geograficzne, to jeśli chodzi o tutaj ten teren obecnej Polski, to rzeczywiście tutaj było dużo lasów i raczej nie były to warunki do tego, żeby powstawały wielkie miasta. Tak czy nie?
z punktu widzenia narracji historii, którą nam stworzono, niby tak, ale z punktu widzenia wykopalisk, no raczej chyba troszeczkę nie. Dlaczego? Dlatego, że Można tutaj powołać się na wiele odkryć archeologicznych, tak zwanej archeologii kopanej. Oczywiście będą to kultury pucharów lejkowatych, przeworska, wandalska, obojętne jaka, tylko broń Boże nie można jej nazwać słowiańską. Dlaczego nie? Czemu oficjalna narracja tak broni się przed tym, żeby powiedzieć, że może nawet nie Słowianie, ale protosłowianie czy przodkowie Słowian byli na tych terenach i nie mieszkali w ziemiankach przykrytych jakąś tam, nie wiem, strzechą. Nie byli to brudni, głupi, obcięci na pazia chłopi w siermięgach, ale był to naprawdę lud, który potrafił i budować warownie, budować osady, budować domy, tworzyć coś i jednocześnie żyć w zgodzie z naturą. W tej chwili mamy w telewizji, w dużej telewizji bardzo dużo haseł o zrównoważonym rozwoju i tak dalej, i tak dalej. Przecież my tak żyliśmy.
Czy to...
Plemiona słowiańskie wykorzystywały z natury tylko to, co potrzebowały do życia, a resztę zostawiały. Żyły w sposób zrównoważony. To my byliśmy prekursorami tego ruchu w Europie i to parę tysięcy lat temu.
Ja bym tutaj, jeśli chodzi o ramy czasowe, skupił się jednak na tych latach, bo to nie chodzi o to, że pojechałeś, ale wiesz, bardzo ciężko byłoby w tej chwili w jakikolwiek sposób się odnieść do faktów historycznych sprzed 3000 czy 4000 lat, ale mówię, tutaj ten okres, który jest taki, powiedziałbym, najbardziej newralgiczny, gdzie ewidentnie mamy zderzenie dwóch kultur, sposobów bycia, bo to, co chciałbym, żebyś w tej chwili naświetlił, to właśnie sposób funkcjonowania społeczeństw tych słowiańskich, jak oni żyli, dlaczego tak ciężko było jakby pokazać to, że to jest naród słowiański.
Tak, pojechałem trochę.
Jakbyś troszeczkę powiedział o tej Wielkiej Lechii, czy o tworze, który w tej chwili nazywamy Wielka Lechia. Na jakich zasadach się opierali, skąd to wiesz i dlaczego to powinno być dla nas wzorem?
No to teraz podpadniemy turbolechitom. Dobra.
Trudno.
Wielka Lechia, hasło Wielkiej Lechii. Moim zdaniem jest to twór wymyślony, bardzo nadęty i próbowany, próbuje się go udowodnić na siłę wręcz. Dlaczego? Dlatego, że mamy wdrukowane do głowy przez oficjalną historię i przez przekaz, generalnie przez przekaz historyczny to, że państwo będzie funkcjonowało wtedy, kiedy będzie miało głowę tego państwa w postaci króla, cesarza, nie wiem, no jakiejś nadrzędnej głowy państwa, zwykle dynastycznej, lub wybieranej, tak jak to było w starożytnym Rzymie. Natomiast cały czas próbujemy naszą kulturę dopasować do innych. Ale po co? Nie musimy tego robić. Przede wszystkim można sobie wyobrazić twór plemion, które są połączone ze sobą i tradycją, i wyznaniem, i również więzami rodowymi, które żyją w różnych skupiskach i kierują się tym, co w tej chwili nazywamy demokracją.
Powiązania rodowe. Co to znaczy dla ciebie?
Tak. Widzisz, no, nie wszyscy się z tym zgodzą, natomiast wśród Polaków, nazwijmy w tej chwili Polaków, czyli ludzi z Rzeczypospolitej i tak dalej, były pewne zasady nadawania imion swoim dzieciom. Zwykle pierworodny syn nosił imię po ojcu. Czyli już przedstawiając się innemu, mówił, że jest pierworodnym synem. Czyli na przykład jeżeli ojcem był Andrzej, syn był Andrzej, to tak dziwnie zabrzmi, Andrzej Andrzejewicz i podawał nazwisko swoje, czyli Andrzej, syn Andrzeja, czyli pierworodny, który ma prawo do dziedziczenia. Reszta dzieci, a zwykle było ich sporo, wtedy, kiedy nie było już terenów do zajęcia, zostawała albo wojskowymi, albo duchownymi, albo po prostu no, szlachcicami, ale w zasadzie bez ziemi, bez praw dziedziczenia. Natomiast w dawniejszych czasach takie kolejne dzieci odchodziły i zakładały własne rodziny, własne osady, własne takie jakby związki rodowe, które były podstawą struktur i rodowych, i plemiennych. No bo wiadomo, że żeby powstało plemię, musiało się zebrać kilka jakichś tam osób, założyć plemię. W ten sposób zakładano coraz to nowe miejsca, gdzie ziemi było pod dostatkiem i miejsca na osiedlenie też było pod dostatkiem. Natomiast nigdy nie zrywano tych kontaktów rodowych i plemiennych, czyli w zasadzie każde kolejne sąsiadujące ze sobą plemię, sąsiadujący ze sobą ród był w jakimś sensie ze sobą połączony i utrzymywał kontakt. Ale na swoim terenie zarządzał się swoimi prawami, Które w większych jakichś wspólnotach odbywały się na zasadzie postanowienia demokratycznego, czyli sejmiku. Gdzie też najprawdopodobniej nie wszyscy mieli tam głos, tylko ci, którzy byli, raz, że byli godni, a dwa, mieli doświadczenie życiowe, doświadczenie wojenne, do tego, żeby decydować o losie.
Co to znaczy, że byli godni?
To, że swoją jakby pozycję społeczną potwierdzili albo bohaterstwem w boju, albo roztropnością, albo tym, że na swojej zagrodzie rządzili się w taki sposób, że mieli większe plony niż pozostali.
Kto decydował o tym, że ktoś miał prawo głosu?
Wiesz co, zwykle prawdopodobnie można wysnuć taki wniosek, że decydowała o tym wspólnota, cała wspólnota danej osady, bo nawet w tej chwili mamy osoby, które cieszą się większym szacunkiem ze względu na to, co sobą reprezentują. Te, które są godne zaufania, które mają jakiś kręgosłup moralny, które są roztropne. Natomiast no, osoby, które są jak chorągiewka na wietrze, no takie nie będą decydowały i nie powinno się, co niestety w naszym kraju jest zaprzeczeniem, nie powinno się takim osobom dawać żadnej władzy.
Bardzo ładnie wybrnąłeś z tych moich trudnych pytań, ale no to wiesz, był taki film, czy nie dobija się koni, więc ja się tym razem dobiję.
To nie są trudne pytania.
Skąd to wiesz?
Skąd to wiem? Widzisz, Robert, schodzimy z głównego tematu.
Nie, to jest najbardziej główny temat ze względu na to, że to jest kwestia wiarygodności. Bo ja doskonale wiem, że odpowiedź będzie trudna, ale też chciałbym, żeby widzowie, którzy no, zastanawiają się, o co właściwie chodzi, on go punktuje, tutaj mówi, że ma być coś razem zrobionego, ale chciałbym, żebyśmy w tej rozmowie, i o ile nie będziemy wiarygodni historycznie, to przynajmniej będziemy grali do jednej bramki, bo nam zależy na tym, żebyśmy rozróżnili pomiędzy ściemą historyczną a realiami, które układają nam się w jedną logiczną całość. I teraz potwierdź to albo po prostu pokaż, jak to u ciebie wygląda.
Dobra, spróbuję to obronić, ale to będzie trudne. Widzisz, odnośnie sejmików,
Skąd to wiesz?
które organizowane były przez wspólnoty, zamieszkujące daną osadę, dane miejsce. Wiem na przykład z kronik, i to z kronik niemieckich, Thietmara bodajże, gdzie opisywał on zwyczaje Słowian połabskich. To w tej chwili są ziemie na zachód od Odry. Tak, istniała tam duża społeczność słowiańska, gdzie po prostu opisywane były takie zachowania, a nie inne. I to nie opisywane przez dzisiejszych badaczy, tylko przez ówczesnych kronikarzy. Czy do jakiego stopnia mamy im wierzyć? Wiesz, zwykle o wrogach nie mówi się dobrze. Więc skoro kronikarz chrześcijański, bo z tego co pamiętam, to Thietmar bodajże był biskupem. Nie wiem, o ile pamiętam. Natomiast no zwykle duchowni zajmowali się spisywaniem kronik. Są ślady i są zapisy na ten temat, że tak to właśnie wyglądało. Są też zapisy dotyczące tego, jak wyglądały relacje i jakie były wartości wyznawane przez ludy słowiańskie żyjące na terenach nawet obecnej Polski, bo opisywane są, wymieniane są z nazwy plemiona, muszę się podeprzeć troszeczkę, plemiona Lędzian, Goplan, Chąśników, Bałtów, Prusów i to jest zawarte w kronice bodajże Konstantyna z VI wieku naszej ery. Czyli na około 400 lat.
Czekaj, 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 czekaj. Konstantyn, czyli to był Rzymianin?
Wchodzimy znowu w inną rzecz. To akurat był władca Konstantynopola.
A skąd oni posiadali taką wiedzę o Słowianach?
No cóż, mieli szpiegów.
Mieli szpiegów, czy to był szlak bursztynowy i jeden wielki biznes i po prostu stamtąd mieli informacje?
Robert, szlak bursztynowy, właśnie dobrze, że do tego nawiązałeś. Szlak bursztynowy istniał dużo wcześniej. Mówimy starożytna Grecja, w tej chwili Grecy z Grekami, tymi, którzy tam żyli, mają mało wspólnego.
Ja mówię o Rzymie raczej. Mhm.
Ja wolę nazywać to Helladą. Już w Helladzie znany był bursztyn, który zwany był elektronem, więc już musiał istnieć szlak bursztynowy. Już przez te tereny musiały przechodzić karawany, które handlowały tym bursztynem. Bursztyn był bardzo dobrze znany w Imperium Rzymskim.
No cóż, a Rzymianie nie byli skorzy do wydawania pieniędzy, więc fajnie by było, jakby takie tereny, gdzie występuje taki fajny kamyk, podbić. No ale jakoś tak dziwnie ani za Dunaj, ani za Ren nie przeszli. A raz jak przeszli, tak stracili 3 legiony w lesie teutoburskim i wrócili w tych swoich krótkich spódniczkach do słonecznej Italii, mówiąc, że barbarzyńcy w skórach złoili im skórę.
No to jeśli chodzi o historię, to skupmy się teraz na tym lesie, bo rzuciłeś hasło, a mi się przypomina, że to była chyba największa bitwa tej epoki takiej przedśredniowiecznej, jeśli dobrze kojarzę, bo tam badania wykazały no, dużą ilość pozostałek, znaczy pozostałości po jakichś armiach.
No tak, 3 legiony zostały wycięte do nogi i niepochowane, aby stanowić ostrzeżenie. Nie wchodźcie tutaj, bo grozi to przeniesieniem się do lepszego świata. Mówi się, że właśnie zwycięstwo to odniosły plemiona germańskie, ale ogólnie rzecz biorąc, Germanie w tamtych czasach nie byli, jakby to powiedzieć, nazwą etniczną, tylko nazwą geograficzną. Wszystko na zachód, na wschód, przepraszam, wszystko na wschód od Renu, czyli obecne tereny Niemiec, Polski, całych regionów Słowiańszczyzny były nazwane Germanami. Po prostu ciekawie to Calwit opowiada.
Zwycięzcy piszą historię
Historię, tak. A naszą historię pisano w XVIII-XIX wieku, tak.
i rysują mapy, prawda? Tutaj właśnie, bo musimy sobie przypomnieć to, co jest najważniejsze, że ten podbój tych ziem północno-wschodnich, on do pewnego momentu był jakby zablokowany. Jeśli nawet popatrzymy na rozwój geograficzny pewnych takich struktur właśnie tych państw zachodnich, to one dziwnie nie potrafiły wejść na ten teren. On był takim terenem nieoznaczonym. Tam często na tych mapach, które ja też tak samo śledziłem, w jakichś arabskich, właśnie o dziwo, wiesz, na mapach arabskich w tym miejscu, gdzie my jesteśmy, pojawiła się nazwa Slavic People. I powiem Ci naprawdę, bo jak pierwszy raz usłyszałem o właśnie tych teoriach o Wielkiej Lechii, ja jestem taki trochę upierdliwy gościu, to tak spędziłem kilka, kilka godzin i zauważyłem pewną zależność. Mapy, które pochodziły ze źródeł pisanych w języku angielskim, francuskim, niemieckim, pisało Germany, a te takie haszczyki, to tam pisało Slavic People.
Albo coś podobnego właśnie do Lechistanu, czy czegoś takiego. I to, ja sobie nawet rzuciłem to na dysk, pokazało mi, że rzeczywiście ta historia, jak Artur Lalak na przykład pokazuje, no to jest jeden wielki bzdet. I ta twoja wersja jest ciekawa, ale o tym jeszcze lesie jakbyś troszeczkę więcej rozwinął, gdzie to było, jak było, bo tam podobno bardzo duża ilość ludzi napierdzielała się.
Wiesz, no, plemiona... I tu znowu, no, cały czas operujemy, będziemy operować dziwnymi stwierdzeniami. Plemiona germańskie, protosłowiańskie, czy też słowiańskie, po prostu mówiąc jasno słowiańskie, w sposób, można powiedzieć, zdradziecki, ale cóż, podobno w wojnie i w miłości wszystkie chwyty są dozwolone, po prostu zwabiła Rzymian do wąwozu w lesie, gdzie zostali oni napadnięci i po prostu wycięci, no wycięci do zera. Mało komu udało się uciec z tamtego rejonu. I cóż więcej mówić, no po prostu ponieśli klęskę. Trzy legiony. Trzy legiony rzymskie zostały wycięte.
Legion liczył ilu?
Wiesz co, co do liczebności legionów są różne, różne dane.
Mhm.
Naprawdę, bo raz, że one... Nie jestem zbyt dobry, jeżeli chodzi o historię wojskowości Rzymu, natomiast z tego, co czytałem, zmieniały się liczebnie i zmieniały się jakościowo.
A czy to są setki, tysiące?
Tysiące.
O to mi tylko chodzi, o ten, wiesz, zakres, bo ja pamiętam, no, takie kilkanaście albo świąt grube.
To były tysiące i to grube tysiące, bo tam wchodziły nie tylko żołnierze jako żołnierze, ale też, jakby to powiedzieć, służby saperskie, które odpowiedzialne były za zabezpieczenie obozu, specjaliści od budowy umocnień, osadzania tych wszystkich machin obronnych, bo nie tylko oblężniczych, ale i obronnych, od tego wszystkiego tabory z wyposażeniem, namiotami i tak dalej. Także tego było troszeczkę dużo.
Dobrze, tutaj mamy jakby pokazaną moc i siłę tak zwanego wkurzonego Słowianina, który jeśli potrzeba, to potrafi się zwołać. I teraz mi wytłumacz, jak się zwoływali i jak te struktury, jak powiedziałeś, rodowo-plemienne współpracowały ze sobą i z drugiej strony, jak funkcjonowały niezależnie od siebie.
Jak funkcjonowały niezależnie od siebie, to jest akurat najłatwiejsze, bo niezależność jest najłatwiejsza. Na dużych terenach bogatych w zwierzynę i urodzajnych nie ma problemu. Natomiast co do zwoływania, no znane jest z Krzyżaków, Rozsyłanie wici, czyli płonącej gałęzi rzucanej przez jeźdźca w centrum wioski. Już wszyscy wiedzieli, że jest wojna. Ja mam swoją teorię na temat wici i tego, czy istniało pismo słowiańskie i sposób komunikacji, czy nie. Cóż, wiadomo, że byli ludzie wszędzie. Celtowie nazywali ich druidami, my żeśmy nazywali zwykle wiedunami, wiedźminami, nie kojarzyć z Geraltem, Wiedźminem. Natomiast ci, którzy wiedzieli więcej, którzy przekazywali wiedzę, którzy zajmowali się leczeniem, zajmowali się obrzędami i tak dalej. Wydaje mi się, że nazwa Wici ma tutaj tak jakby drugie dno. Wicie czegoś, nawijanie, ptak wije gniazdo, wydaje mi się, że prawdopodobnie było to coś podobnego do kipu Inków, czyli do pisma węzełkowego, lub jakiegoś, nie wiem, zapisu w formie bardzo mało trwałej, która jest trudna w tej chwili do odnalezienia, trudno to zinterpretować, to jest tylko i wyłącznie teoria. Gdzieś ona się przewija, natomiast nazwa Wici, Wici nie ma nic wspólnego z płonącą gałęzią. Dawne ludy słowiańskie ogień, w ogóle ognisko nazywali watra. Więc nie wici. Czym były wici, nie wiadomo. Rzucenie gałęzi płonącej na środku wioski i krzyknięcie wojna nie załatwia sprawy, bo nie wiemy z kim, nie wiemy gdzie, nie wiemy o co. Nie wiemy, ilu nas ma pójść, ilu wojewoda, wodzący wojów. Ci, którzy wiedli wojów, nazywani byli wojewodami. Dzisiaj mamy to jako strukturę władca województwa i tak dalej. Natomiast wywodzi się to od wojewody wodzącego wojów. Ilu tych wojów musiał zebrać i gdzie miał ich poprowadzić? Gałąź, która płonęła na środku wiochy, no niczego nie mówi. Więc musiał istnieć jakiś system przekazywania wiadomości, który zaginął, nie zachował się do naszych czasów. Może w wykopaliskach być traktowany jako ozdoba albo nie wiem, najprawdopodobniej kojarzyłbym to z ozdobą, bo mogły być to węzły, mogły być to koraliki lub różne kolory tkanin.
Mhm. A powiedz mi, czy taka koncepcja, troszeczkę powiedziałbym, paranormalna, że ci, jak to ich nazwałeś, szamani? Wioskowi?
Wieduni.
Wieduni, czy oni mogli się jakoś telepatycznie porozumiewać i to by jakby zupełnie nam zmieniało koncept, czy do takich gdzieś tam informacji dotarłeś, czy też to moja fantazja trochę?
Nie, tak daleko, nie wchodziłbym w ogóle w takie zdolności telepatyczne. Owszem, Są zjawiska telepatii, gdzie na przykład nawet w tej chwili, jeżeli o kimś intensywnie myślimy, zwykle ten ktoś zadzwoni albo się z nami skontaktuje, ale nie jest to możliwe, żeby w ten sposób przekazać dokładne informacje o koncentracji wojska, ilości wojska, jaką potrzebujemy i o konkretnej dacie, kiedy to ma się stać. Bo wiesz, bieganie z włóczniami po lesie na zasadzie, że może się spotkamy, raczej wielkiego sensu by nie miało i chłopaki by się szybko zniechęcili. To nie mogło w ten sposób być. Musiał istnieć jakiś sposób, umówiony sposób komunikacji, jakichś konkretnych znaków, gdzie na przykład Słowianie z rejonów Morza Bałtyckiego dość sprawnie posługiwali się runami, tak zwanym futarkiem, czyli runami nordyckimi, 24-znakowym systemem pisma. Znaczy runy mają też znaczenie magiczne i jako wyrocznia i tak dalej, ale są też typowym pismem, także mówienie o tym, że Słowianie byli całkowicie, nie wiem, jakimś niepiśmiennym, niegramotnym ludem, no nie, no tym bardziej, że osady, które zakładali, to co było budowane na tych ziemiach, co trudno jest znaleźć, ale już są wykopaliska, które potwierdzają pewne rzeczy, że to nie było tak, że tylko lasy knieje i nic więcej, ale były duże konstrukcje, naprawdę duże konstrukcje budowane na tych ziemiach. Rzadko kiedy budowane z kamienia, ale dlaczego? Musimy wziąć pod uwagę pewne rzeczy. Po pierwsze, w klimacie tak zwanym umiarkowanym, w którym przyszło nam żyć, ja go nie nazywam umiarkowanym, to jest całkowicie klimat zwariowany, bo pomiędzy latem a zimą mamy 50 stopni różnicy czasami i musimy się do tego zaadoptować. Musimy przeżyć zimę i musimy przeżyć lato. Dlatego mówiono o barbarzyńcach chodzących w skórach. No spróbuj w jedwabiu chodzić w zimie. No zimno po prostu będzie. No jakoś trzeba było się ubierać. W lecie powiedzmy jakieś lekkie giełza, koszule i tak dalej. No a w zimie pozostawały nam skóry, bo nikt nie pójdzie w cienkich ciuchach na mróz i śnieg. No. Niestety. Natomiast jeżeli chodzi o budownictwo, jeżeli popatrzymy na kraje śródziemnomorskie, jest tam mało drzewa, ale pod dostatkiem kamienia. Więc ich budowle kamienne mają uzasadnienie. Poza tym mają dużo łagodniejsze zimy, o gorące lata. I jest odpowiedni typ budowy, żeby tam się przewietrzało i tak dalej. Natomiast Tereny równinne, tak jak mówię, od Renu po Ural, no tutaj o kamienie jest ciężko. W rejonach górskich tak, ale na nizinach bardzo ciężko, natomiast pod dostatkiem drewna.
Tak.
Konstrukcja drewniana jest cieplejsza w zimie i łatwiejsza do ogrzania i chłodniejsza w lecie, więc dużo bardziej luksusowo się w tym mieszka. Natomiast dużo mniej trwała, szczególnie w tym klimacie, gdzie mamy śnieg, mróz, niszczącą siłę wody zamarzającej, przyrodę, która bardzo bujnie rośnie i zaciera wszystko, co zostanie zbudowane w bardzo szybkim tempie.
Tak, ale budowle kamienne, pamiętajmy, że pod wpływem działania śniegu, deszczu i mrozu też bardzo szybko ulegają erozji i ten czynnik też należy uwzględnić.
Bardzo szybko.
Jeśli na przykład wiesz, no, w tych krajach śródziemnomorskich i bardziej takich wręcz tropikalnych, ale zobacz, że w tropiku też niespecjalnie to wygląda, gdzie jest dużo wilgoci, to też jest trudniej, bo to zarasta bardzo mocno, to tutaj no, rzeczywiście ten teren no, sprzyjał budowlom drewnianym, nie aż tak bardzo trwałym.
Tak, ale jako ciekawostkę właśnie powiem taką rzecz. Wieś Maszkowice, tam jest cytadela zbudowana z dużych kamieni, długość muru około 140 metrów, wysokość 3 metry i w środku tego kręgu jest następna cytadela. Datowane jest to przez archeologów na 1750 rok przed naszą erą. Kto to zbudował? Kosmici nie. Słowianie.
A chciałem właśnie powiedzieć, że oni.
<laughs> Wiesz co, nie. Kosmici zwykle przylatywali i wykorzystywali ludzi na tej planecie, ale raczej mało co budowali. Chyba że naszymi rękami.
Rozwiniemy temat w następnym odcinku i porozmawiamy troszeczkę o paradoksach historycznych, które przygotowałeś, które no, jak się tak głęboko wniknie, to wychodzi na to, że to jest naprawdę dosyć wesoła historia, którą ktoś na kolanie pisał.
<laughs> Dobrze, tak.
Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję. Do widzenia.